Test sprawdzający dziewczynę przed wejściem w stałą relację. Witam. Dzisiaj Ci powiem o bardzo ważnym teście, który musisz przeprowadzić, nim wejdziesz z dziewczyną w stałą relację, związek i tak dalej, i tak dalej. Widzisz, ja ten test zacząłem stosować już od jakiegoś czasu, bo powiem Ci tak, ja nie mam czasu gdzieś tam tracić czasu, <laughs> naprawdę. Na czym to polega? Widzisz, ten test wyszedł tak naprawdę sam. Po wielu gdzieś tam poznawaniu dziewczyn i tak dalej. Ten test, jakby to powiedzieć, wiele mechanizmów, wiele, jak nazwijmy to, schematów wyrabia się sama, rozumiesz? Po prostu po pewnym czasie wychodzą jakieś tam rzeczy, które stosuję na przykład na następnych dziewczynach. Dzięki temu jestem w stanie dużo szybciej, nazwijmy to, odrzucać toksyczne dziewczyny, dziwne dziewczyny. Dzięki temu jestem też w stanie widzieć, czy ta dziewczyna no mi odpowiada, rozumiesz? I zobacz, na czym ten test polega. No ten test polega na tym, żebyś, ja to mówię jak najszybciej, no zamieszkał z dziewczyną, ale nie na stałe, rozumiesz? Nie na stałe, bo nie o to tu chodzi, tylko przykładowo, żebyś wziął dziewczynę przykładowo na 2 noce w jakieś miejsce. 2 noce. Minimum 2 noce. Dlaczego nie jedna? Widzisz, często jest tak, że po jednej nocy nie widać tego, co powinieneś zobaczyć, rozumiesz? Po jednej nocy, bo widzicie, przyjedziecie gdzieś tam do jakiegoś hotelu czy coś, dziewczyna nawet nie będzie miała czasu, nazwijmy to, usiąść i wy już gdzieś tam drugiego dnia będziecie wracali gdzieś tam do domu. Jest to za mało. Zazwyczaj tak, można dużo dowiedzieć się po jednej nocy z dziewczyną, ale uważam, że minimum 2 noce nam powiedzą, pokażą dużo, dużo, dużo więcej. Widzisz, miałem taką sytuację, że właśnie ja biorę dziewczynę na noc gdzieś tam w góry, nad morze i tam mam warunki do tego, że na 2 noce, wiesz, taka wycieczka, dziewczyny uwielbiają wycieczki, podróże i tak dalej i jakby to powiedzieć, te podróże też są sprawdzianem dla kobiet. Ja robię kobiecie po prostu test i nie boję się o tym mówić. Oczywiście nie powiem dziewczynie, słuchaj, ja cię tak naprawdę nie zabieram na wycieczkę, ja tylko to jest twój życiowy test. Rozumiesz? Jakby to powiedzieć, test W Acapulco, w pięknym miejscu, które wygląda pozornie jako zwykła wycieczka, tak naprawdę jest twoim życiowym testem, no nie? Naprawdę. I na czym to polega? Widzisz, biorę dziewczynę na noc, rozumiesz? Najlepiej, żeby to też było, jakby to powiedzieć, jeszcze jakiś tam apartament z, nazwijmy to, łazienką, zlewem, wiesz, schodzi lodówka, a nie taki hotel bez, nazwijmy to, bez kuchni, bo widzisz, ja zawsze też w tym teście specjalnie sprawdzam pewne zachowania kobiety. Jakie? Widzisz, pierwsza rzecz jest taka. Są dziewczyny, które są brudaskami, rozumiesz? Są brudaskami i ty tego nie zobaczysz, jeśli będziesz spotykał się z dziewczyną przykładowo o wyznaczonej godzinie, w wyznaczonym miejscu, idziecie gdzieś tam sobie, dziewczyna przychodzi do ciebie, uprawiacie seks i ona przykładowo jedzie do domu albo ją odwozisz i wszystko fajnie i tak przykładowo przez rok i tak dalej. I ty tak naprawdę nie znasz tej dziewczyny, rozumiesz? Miałem właśnie takie sytuacje w życiu, gdzie przykładowo spotykałem się nawet przez 10 miesięcy z dziewczyną, przykładowo miała 17 lat, szliśmy gdzieś tam, uprawialiśmy seks, ona gdzieś tam przychodziła do mnie, uprawialiśmy seks, odwoziłem ją i tak dalej. I było fajnie, ale ja tej dziewczyny nie znałem, nie znałem jej zachowań, rozumiesz? Zachowania dopiero, nazwijmy to, wyszły, gdy, ja to mówię, zamieszkaliśmy na chwilę razem. Widzisz, dużo dziewczyn zupełnie inaczej zachowuje się, gdy wychodzi raz w tygodniu z tobą na spotkanie, a zupełnie inaczej, gdy przykładowo z nią spędzasz kilka dni. Rozumiesz? To jest właśnie to. To jest właśnie jeden z najważniejszych testów przygotowawczych do wejścia w związek z dziewczyną. Jeśli dziewczyna oblewa ten test, ja po prostu nie wchodzę z nią w żaden związek. I ostatnio wyeliminowałem tak dwie panienki. Wziąłem prosty przykład, ostatni przykład. Wziąłem dziewczynę nad morze, 2 dni, apartament i tak dalej. I powiem wam, po tych dwóch dniach, dwóch nocy, jakby to powiedzieć 3 dni, 2 noce, tak można to nazwać, ja po prostu już zobaczyłem wszystko w tej dziewczynie. Pomimo tego, że dziewczyna bardzo ładna i tak dalej, to dziewczyna brudaska, rozumiecie? Ona potrafiła, rozumiesz, coś takiego, że zjeść coś, rozumiesz? Zjadła jogurt czy coś i ona potrafiła położyć ten jogurt obok siebie i już o nim zapomnieć. Rozumiecie? Zjadła śniadanie i te wszystkie talerze zostawiła na stole. I czeka na nie wiadomo co, że ktoś to posprząta, rozumiecie? Zrobiła sobie jakiegoś tam drinka i cały syf zostawiła. Mało tego, Położyła obok łóżka ten kieliszek, rozumiesz? I poszła spać. Prostowała sobie włosy, położyła prostownicę gdzieś tam na stole i tak leżała 2 dni. W łazience totalny syf. Rozumiecie? To ja już zobaczyłem wszystko. O zmywaniu gdzieś tam nie było w ogóle mowy. Rozumiesz? Ja po prostu po 2 dniach z tą dziewczyną, po 2 nocach, ja już stwierdziłem, że już z nią nie chcę być. Rozumiecie? Taki syf. Taki syf. Ona w łazience spędzała 2 godziny, wiecie, tam się tego i później tam jest totalny syf. Czekała, aż ktoś posprząta, rozumiesz? Najprawdopodobniej ona w domu tak robi i matka za nią sprząta. Rozumiesz? I ona się nie zastanawia. To są jej ruchy, nazwijmy to mechaniczne, nabyte. Ona tak ma, że po prostu pije coś, je, kładzie ten talerz czy kubek na przykład na biurku czy na szafce i później matka przychodzi do pokoju i sprząta po niej. Dlatego to z niej wychodzi, że ona tak samo się zachowuje. Ona po prostu zapomina się, rozumiesz? Ona się zapomina. Widzisz, do tego dochodzi coś takiego jak chrapanie. Widzisz, nie każdy wytrzyma z kobietą, która chrapie. Pomimo tego, że dziewczyna jest super ładna, może chrapać. Możesz tego nie doświadczyć, gdy przykładowo z dziewczyną uprawiasz tylko seks. Ona u ciebie nie nocuje i tak dalej, rozumiesz? Poza tym nocowanie u ciebie jest zupełnie czymś innym, bo dziewczyna przychodzi do ciebie i ty wszystko możesz robić, rozumiesz? Bo ona jest u ciebie gościem. Czyli przychodzi do ciebie, zamawiacie pizzę, rzucacie ten karton czy coś tam i tak dalej, jest fajnie, jest seks, rano przykładowo jedziesz, odwozisz ją, syf zostaje, rozumiesz? Nie widzisz tego, bo tak naprawdę można to wziąć w ten sposób, że to ty zrobiłeś ten syf, rozumiesz? Jest u ciebie, ona nie musi sprzątać. Poza tym ona przychodzi odwalona, ona nie bierze przykładowo ze sobą jakichś tam prostownic, suszarek i tak dalej, rozumiem. Przychodzi tu się przespać i tak dalej, jakieś podręczne, no małe kosmetyki, rozumiesz, coś takiego i tego nie zobaczysz. To zobaczysz dopiero jak pojedziecie w miejsce, które nie jest wasze i wtedy tam spędzicie, nazwijmy to, parę nocy. Wtedy wychodzi, co ona robi na telefonie. Widzisz, jeśli ona jest uzależniona od jakiejś aplikacji i tak dalej, to ona siedząc z tobą nie wytrzyma. Okej, przez pierwszy dzień ona może kamuflować się i tak dalej. Później może być tak, że nagle zacznie dostawać wiadomości. Nagle jakieś telefony będą do niej dzwoniły. A może być nawet tak, że ona będzie odbierała od jakichś gości i będzie z nimi gadała, rozumiesz? Może być tak, że ona będzie siedziała i piła alkohol, nie będzie umiała wytrzymać.
Może być tak, że ona pójdzie do łazienki i zostawi tam totalny syf. Już nie chodzi o to, że gdzieś tam się wymyje, ale nawet w kiblu, rozumiesz? Pójdzie zrobić, co ma zrobić, nic tam nie wyczyści i tak dalej, i tak dalej. Przychodzi, będzie burdel, syf. Rozumiesz? Warto jest też ugotować coś wspólnie, czy ona będzie chciała. Widzisz, takie poranne śniadanie. Nie zamawiaj w hotelu śniadania. Właśnie dlatego wybieraj apartamenty. Często apartamenty są tańsze. Apartament posiada taki aneks kuchenny. Rozumiesz? Aneks kuchenny. I nie rób śniadania, nie wykupuj śniadania. Zróbcie to śniadanie. Rano pójdźcie sobie do jakiegoś marketu dzień wcześniej albo tego, weźcie jakieś jajka, to zwykła jajecznica. Zobacz, jak ona się zachowuje. Czy ona pomaga ci zrobić to śniadanie? Czy jeśli ty zrobiłeś śniadanie, to czy ona potem pozmywała? Rozumiesz? Czy ona wstając z łóżka, wstaje i idzie, wychodzi, tam jest syf, czy po prostu składa to łóżko? Zastanów się nad tym, czy dziewczyna, z którą śpisz, rano wstaje i po prostu ma totalnie gdzieś to, czy przykładowo ty śpisz, a ona już na telefonie siedzi. Miałem taką sytuację, że właśnie dziewczyna wstała i nie poszła do drugiego pokoju, tylko siedzi na łóżku obok mnie i po prostu przegląda sobie TikToki. Dała sobie głośnik i siedzi. I w ogóle ją to nie interesowało, że może ja chcę trochę dłużej pospać? Nie. Ona wstała o 8:00, to wszyscy muszą wstawać. Rozumiesz? I wychodzą te takie zadania. Czy dziewczyna pali, rozumiesz? Też wyjdzie. Wszystko wychodzi, rozumiesz? Wszystko wychodzi. Wszystko widać. Czy dziewczyna ci mówi, masz telefon, weź mi naładuj go, weź podaj mi tego, weź pozmywaj tu, weź tu posprzątaj, weź mi zrób tego, weź tego, weź tutaj tego, rozumiesz? Wszystko wychodzi. Miałem taką sytuację nawet, że dziewczyna w nocy potrafiła wziąć mój telefon i przeglądać po prostu moje profile społecznościowe z innymi dziewczynami i potrafiła nawet napisać do tych dziewczyn coś. Rozumiecie? W tym momencie przestałem podawać hasło do mojego telefonu, rozumiesz? Bo laska se w nocy weszła, wiecie, o co chodzi. Ja śpię, rano po prostu zapomniała, że wiesz co chodzi, że jedną wiadomość, bo wiesz, napisała, zapomniała usunąć. Kontakty mi powywalała, czy to jest normalne? No nie. Rozumiesz? Widzisz, dlatego takie randkowanie, dlatego takie spotykanie się z dziewczyną, to ja nie nazywam tego w ogóle relacją. Ja się z takimi laskami masowo spotykam. Spotykam się, uprawiamy seks. Czasem jest tak, że uprawiam seks z dziewczyną przez pół roku, a ona ani razu u mnie w domu nie była.
Nastolatka gdzieś tam w aucie, do hotelu jedziemy, czy gdzieś tam u niej, jak rodziców nie ma, przychodzę do niej, czy ona do mnie na chwilę przychodzi, wiesz, o co chodzi. I spotykaliśmy się tylko na seks. W momencie, gdy zaczęła u mnie nocować, nagle wyszło z niej. Dziewczyna cały czas na laptopie siedzi, nie potrafi wytrzymać, rozumiesz? W ogóle nie sprząta. Jest pełno dzisiaj kobiet, które mają dwie lewe ręce, rozumiesz? Bo mamusie za nią wszystko robią. Są dzisiaj kobiety tak rozpieszczone, żebyście się za głowę złapali. I ona po prostu z ciebie robi takiego niewolnika. Może ci powiedzieć, weź pozmywaj naczynia, weź zrób śniadanie. Ona idzie do łazienki i godzinę tam siedzi, wiesz, o co chodzi. Właśnie to jest to. Właśnie to jest to. Dlatego widzisz, ja poznałem dziewczynę ostatnio, 3 spotkania i na czwarte mówię, dawaj, jedziemy tego i tak dalej. I się zgodziła. Pojechaliśmy na 2 dni. I stary, ja po tych 2 dniach już nie chcę z nią być. Taki brudas. Pomimo tego, że wygląda, nazwijmy to, fantastycznie, rozumiesz? Super. Każdy by się za nią oberżał gdzieś tam na ulicy, to ona się nie nadaje do związku. Rozumiesz? To jest taki brudas. Ona jest, nazwijmy to, dobra na takie towarzyskie spotkania, na seks, ale nie do stałej relacji. Bo na stałej relacji to ja bym po prostu tam się zajechał, rozumiesz? I to jest właśnie to. I to jest właśnie to. Widzisz, były u mnie takie sytuacje, że dziewczyna potrafiła przyjść do domu, po sobie posprzątać, gdzieś tam ugotować coś, nazwijmy to w nagrodę. Wiesz, o co chodzi? I dużo widać, rozumiesz? I widzi, o, ona się nadaje, ona ma fajny charakter, ona jest czysta i tak dalej. Wiesz, o co chodzi? Ona jest, nazwijmy to, kandydatką do związku. Naprawdę. Naprawdę. Widzisz, są dziewczyny, które naprawdę potrafią same ugotować i tak dalej. Dużo dziewczyn, widzisz, to nie jest tak, że tylko faceci to są takie maminsynki, że mamusia poda, że mamusia wymyje i tak dalej. Nie. Wiecie, ile kobiet jest tak samo traktowanych? Że mamusia tej córeczce wszystko robiła? I są rozpieszczone? I ona nawet naczyń nie potrafi pozmywać? Rozumiecie? Ona po prostu kładzie jedzenie przed sobą i czeka, aż to zniknie, rozumiesz? I czeka. I to po prostu stoi 1-2 dni, rozumiesz? No i czeka. I ona nie rozumie tego, bo ona jest tak nauczona, że ona tu kładzie i zaraz to znika. Przychodzi mamusia czy coś, jak jest brudno, to ona w ogóle nie sprząta, bo za chwilę mamusia albo tatuś. Są też tacy tatusiowie, którzy sprzątają, wiesz, o co chodzi. Rozumiesz? I z niej to wszystko wychodzi. Dlatego mówię, to jest inwestycja, bo stracisz te 5 stów na hotel, ale poznasz Poznasz przyszłość, rozumiesz? Bo często jest tak, że za późno, wielu facetów za późno robi ten test, gdy już jest zaangażowana i później wychodzi. Często jest tak, że wiele osób zamieszkuje razem, a wcześniej nigdy gdzieś tam razem nie spędziło nawet 2, 3 dni, nocy gdzieś tam i wychodzi. I później kłótnie, bo ona brudas, bo ona przykładowo, wiesz, 20 kubków na biurku, jeden wypije, zaschnięte. I pomyślisz sobie, ja pierniczę, czy takie coś jest możliwe, no nie? Wstaje z łóżka, w ogóle totalny syf i tak dalej, nie myje się gdzieś tam, wiecie, to są różne sytuacje. Widzicie, wiele facetów widzi dziewczynę tylko w tej, nazwijmy to, aranżacji tylko takiej randkowej, rozumiesz? I widzisz, i ta dziewczyna nie nadaje się, wiesz? Ta dziewczyna nie nadaje się do związku. Ty jej nie zmienisz. Pamiętaj, ty jej nie zmienisz. Ty możesz jej powiedzieć, wymyj tego, co ty robisz, ona raz, drugi to weźmie, ale wiesz, co chodzi. Jest dużo takich dziewczyn. To są dziewczyny zaburzone. One szukają faceta, żeby go wykorzystywać. Że one tylko będą przed lusterkiem będą się robiły i tak dalej. Wiesz, co chodzi. Będzie włoski prostowała, będzie makijaż, 2 godziny będzie paznokcie sobie robiła i tak dalej, i tak dalej. Dlatego widzicie, do związku musicie szukać lasek, które nie spędzają pół dnia przed lustrem, rozumiesz? Bo jeśli ona spędza pół dnia przed lustrem, no to inne rzeczy, rozumiesz? Będą zaniedbane. Naprawdę. I znam wiele takich właśnie, poznałem wiele takich kobiet, które po prostu są tak rozpieszczone, super piękne, no nie? Mówię, one były tylko na seks, naprawdę do niczego innego się nie nadawały. Ona przychodziła do domu, brała laptopa na kolana i cały dzień siedziała. Matka wołała, chodź na śniadanie, chodź na obiad, no nie? Czasem matka krzyknęła, posprzątaj tu, zrobiła to, ale tak to matka cały dzień zasuwała, rozumiesz? I po prostu jakby to ktoś powiedział, ręce opadają. I później jedziesz z taką dziewczyną i wszystko wychodzi. Dlatego widzisz, nie bierzcie jakichś tam w hotelach śniadań, bo wy po prostu wstajecie sobie, śniadanie podają, wiesz co chodzi, taka księżniczka. Właśnie weź coś takiego, żeby trzeba było samemu coś ugotować, zrób jej taki test. Rozumiesz? Zrób jej taki test. Ja właśnie robię takie testy. I dzięki temu, no sorry, sorry, wiesz, sorry, no nie, no ja nie wyobrażam sobie być z tobą, ja bym miał po prostu przechlapane. I dobrze, że to wyszło, rozumiesz, tak szybko.
Bo później będzie gorzej. Później co, wprowadzicie się do chaty i co, będziesz kłótnie będą? Rozumiesz? Bo będzie miała pretensje, że musi posprzątać. Będziesz pracował, będziesz tego, jeszcze będziesz w domu sprzątał, ona będzie leżała cały dzień. Rozumiesz? I często to też widać. Spędźcie nawet jeden cały dzień w hotelu. Nic, nie wychodźcie nigdzie. By zobaczyć, czy ona po prostu będzie cały dzień leżała, czy będzie chciała coś robić. Rozumiesz? Wymuś na niej też pewne mechanizmy. Bo jeśli dziewczyna będzie cały dzień siedziała w łóżku, to automatycznym jest to, że weźmie telefon i będzie na nim siedziała, rozumiesz? To jest właśnie to. Widzisz, ja takie po prostu testy non-stop, rozumiesz? Dzięki temu naprawdę, jak wchodzę w związek z dziewczyną, to jest to mega wartościowa dziewczyna. Naprawdę. Dlatego nie bój się, nie bój po prostu brać się takich, mówię, bez śniadania, weź sobie taki z aneksem kuchennym i tak dalej, ugotujcie coś razem i tak dalej, bo potem trzeba będzie posprzątać, zobacz, jaki ona ma stosunek do sprzątania, rozumiesz, zobacz, jaki ona porządek zrobi, zostawia i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? I wszystko wychodzi. I wszystko wychodzi. Czy siedzi cały dzień na telewizorze, przykładowo jest tam jakiś telewizor, siedzi z drinkiem, no nie telewizor, a w zlewie, wiesz, pełno garów i to są wszystko jej gary, bo sobie robiła drinka, bo sobie coś tam, rozumiesz? I naprawdę miałem takie sytuacje, w których naprawdę dla mnie dziewczyna zjadła, słuchaj, zjadła jajecznicę i po prostu zostawiła ten talerz na stole, rozumiesz? 2 metry obok był zlew, metr obok, nazwijmy to, była zmywarka, rozumiesz? Starczyło tam wsadzić, a ona po prostu wstała i poszła. Godzina mija, druga godzina, to leży, ona po prostu i chodzi koło tego i tego nie, rozumiecie to? To ja pierniczę. Aż ja to wstałem, wziąłem, ale nic nie powiedziałem. Rozumiecie? Ja działam, to jest test. Ja nie muszę jej mówić, co ty robisz. Ja nie jestem od tego, by zmieniać kobietę. Ja na końcu wydam werdykt. Wydam werdykt, rozumiesz? Tej dziewczynie. I tyle. I nie muszę się tłumaczyć. Po prostu go nie zdałaś. Nie nadajesz się na moją kobietę. I tyle.